Szczęść Boże! Przekaz Pana Jezusa dla proroka Cypriana Polaka piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mówi Jezus Chrystus, Król Polski. Ja jestem waszą obroną, o którą nie zadbaliście i skończy się to przelewem krwi waszej. Lecz każdy kraj ma prawo być uzbrojony, a Polska po to, by odstraszać wroga. O obronie kraju można jednak mówić, gdy nie ma na jego terenie piątej kolumny. Piątą kolumnę Polska ma od drugiej wojny dwojaką, żydowską i niemiecko-ukraińską. Zwłaszcza te ostatnie do końca P R L u ukryte były i wtedy były małym zagrożeniem. Jednak Ukraińcy do roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego to nie tylko oficjalna mniejszość, to także kryptoukraińcy już od dwudziestolecia międzywojennego, w tym także ci, którzy od września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do końca wojny i jeszcze potem podszywali się pod Polaków, wchodząc w posiadanie polskich dokumentów. Często wchodzili ci, którzy sami mordowali. Przejdźmy teraz do broni oraz wojska. Przede wszystkim Polska winna teraz liczyć czterdzieści trzy miliony ludzi, ale tylko Polaków, licząc wzrastającą dzietność, która powinna być i specjalne programy sprowadzające Polaków z emigracji, z Anglii, Niemiec, Holandii i zwłaszcza U S A. Armia zawodowa winna w tej sytuacji liczyć trzysta trzydzieści tysięcy czynnych żołnierzy wraz z oficerami. Polska powinna posiadać broń termobaryczną w ilości zdolnej zniszczyć trzy duże miasta wroga, a więc dużo głowic. Jeśli idzie o samoloty, winno tu być zróżnicowanie, którego nie ma. Polska winna mieć własne myśliwce, robione we współpracy z dwoma krajami, a nadto dwa rodzaje innych myśliwców. Jak zauważyłeś, kuriozalne jest posiadanie tylko ciężkich myśliwców amerykańskich, nie mówiąc o tym, iż w razie waszego, w cudzysłowiu, nieposłuszeństwa można w nich wyłączyć elektronikę.
Pamiętasz dobrze film z pierwszej połowy lat dziewięćdziesiątych, fabułę, gdzie pokazywane były amerykańskie myśliwce startujące pionowo. Więc takich myśliwców nie macie, ni nikt się o nie nie upominał. W Polsce, kraju średniej wielkości, o urozmaiconej rzeźbie terenu, spisałyby się bardzo dobrze. Zamiast tego macie samoloty, które wymagają specjalnych lotnisk, specjalnych pasów do lądowania. Nie jest to po to, by was obronić, lecz pogrążyć. Macie bardzo dobre pojazdy pancerne, o których było głośno, i rakietniki, i inny sprzęt. Nawet gdyby nie oddano go głównie za darmo Ukrainie, to i tak winniście go mieć więcej. I to, czego prawie w Polsce nie ma. Różne rodzaje dronów bojowych w dużej ilości, w połączeniu z mobilnymi platformami i przystosowanymi do ich przemieszczania helikopterami, potrafiącymi lecieć nisko nad ziemią, ze zmniejszonym szumem wirników, ogólnie mało wykrywalnymi. Podsumowując, przy tej ilości żołnierza bojowego trzysta trzydzieści tysięcy wraz z oficerami, sprzętu winno być osiem razy tyle, kiedy mieliście, nim zaczęliście rozbrajać się dla Ukrainy. Tak to wygląda, by zapewnić odstraszenie na odpowiednim poziomie. Lecz stało się tak, byście mogli wołać ratunku od waszego Pana i Króla, gdy groźba zagłady zawiśnie nad wami. Gdybyście bowiem, mając taką ilość broni i ludzi, i gospodarząc dobrze, lecz chcąc czynić to bez Boga, nie oddając mi kraju, spotkałaby was całkowita zagłada. Lecz wedle przysłowia strzeżonego Pan Bóg strzeże, oddając mi wasz kraj, winniście mieć to wszystko i starać się także po ludzku o obronę kraju. Amen. Dziękuję, Panie Jezu, chwała Tobie, Chryste. Otrzymał Cyprian Polak.